Na polu tylko mężczyźni.
Nie trafia, co za piękne rzuty.
Nie, a nie, dobra, okej.
Bardin, twoja kolej.
No dobra, no to ja w pierwszej kolejności wyjmuję procę i teraz poczekaj, jaki ona ma zasięg.
Mhm. Na luzie strzelisz do tych blisko, od razu ci mówię.
Na luzie, tak.
Tylko że będzie utrudnienie, bo obaj są w zwarciu. Możesz trafić swoich przyjaciół.
I to... Masz minus 20 do US-ów, albo ignorujesz to utrudnienie i wtedy, jeżeli trafisz, to rzuca się losowo, w kogo trafisz.
A jeśli bym chciał spróbować w tego elfa?
Którego elfa?
O, no.
Tego? No to on nie jest w zwarciu, więc on może na spokojnie.
On nie jest. Na niego możesz.
Więc no to na niego. I rzut.
No to rzucaj na US.
Dobra. Którą kostką?
D100. Tyle samo lub mniej niż twoje US. Trafiasz? To było D20.
On rzucił D20.
Wróć, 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 wiem, właśnie
Nie, nie, nie. <laughs>
Już oszukuję.
źle kliknąłem.
Patrzcie, jaki spryciarz.
Oczywiście. Ile razy to nie trafiasz.
<laughs>
Jaki spryciula!
Okej. Mormacarze, twoja kolej. Jesteś w zwarciu z trzema osobami.
Trzema. Elf taka doskonała rasa, to se teraz niech poradzi.
A w zasadzie...
Jestem.
Ej, tak w zasadzie to zwarcie...
Po wyjęciu mojej pięknej klingi.
Zabić elfa, wykastrować.
Ej, zwarcie tego na dole to nie przeszło na mnie, bo ja się zacząłem z nim tłuc?
W sumie racja, więc jesteś w zwarciu z dwoma osobami.
No to mają te mniejsze plusy przynajmniej.
Dobrze, no to wiem. Trzymam w ręce moją piękną klingę i zaraz wetknę ją w miejsce, które nie powinienem, temu osobnikowi, który stoi przede mną.
Odbyt?
Więc <laughs> atakuję go.
Pełnym atakiem?
<laughs> Pełnym atakiem.
Okej, pełny atak. Czy to był raczej groźny atak? Zaraz sprawdźmy. Może być ostrożny atak albo szaleńczy atak.
Albo szaleńczy atak.
Z szaleńczym dostajesz ułatwienie 20.
I teraz tak, czy...
Ale nie możesz parować ani unikać ciosów. W tym przypadku to byłoby głupie.
Tak, w następnej turze.
Ale...
Jednak ci się tutaj zmniejszy do 10, bo jesteś w zwarciu z dwoma osobami.
A dwa ruchy, czyli mogę zaatakować dwóch graczy, dwóch tych, tak?
Nie, nie, nie.
Czy tylko raz?
Metalhead.
Nie masz dwóch ataków, masz tylko jeden atak.
Metal.
A, czuję.
No.
Ale nie ma utrudnień za to, że walczysz z paroma osobami, tylko tamci mają po prostu ułatwienia, więc no jemu ten szaleńczy atak się nie zmniejsza.
Nie no, jak u Gacowy, że grałem, to było utrudnienie, ale jak mówisz, to niech będzie.
No nie wiem, patrzę w podręczniku i tam wiesz, po prostu nie ma tego.
Dobra, niech będzie, więc po prostu... Więc masz te plus 20.
Atakuję przeciwnika przede mną szaleńczym atakiem.
No to rzucaj.
Pragnę rozedrzeć mu klatkę piersiową.
I opisz, jak się pięknie zamachujesz. Najpierw zobaczymy, czy trafisz.
Jaką rzucam kostką?
D100.
D100, tak?
Twoje WW lub mniej.
To robię potężny zamach i uderzam. I...
Zobaczymy, czy uniknie.
Niestety.
Nie uniknął.
Piękne, efektywne trafienie, proszę państwa.
Obierz jak... Trafiasz go
I teraz na
Tylko z jego
w...
obrażenia.
pecha i mój bot to
Czekaj,
W 23, czyli trafił go w
uniknął.
prawe ramię.
prawe ramię.
Elfy jednak coś tam umieją, jednak.
Ta
Ty masz krótki
Jednak.
władza nad mieczem.
miecz, tak?
No to jest.
Krótki miecz. Broń jednoręczną, no.
Okej, więc D10 plus twoja siła.
Czyli nic.
D10 plus moja siła już się robi.
Pewnie jeden.
3. Aha, nie dodałem siły, ale moja siła to jest 3, więc...
Minus jego wytrzymałość 3.
Czyli dodaję mu 3 obrażenia.
No czyli 3 obrażenia weszły.
Więc 3 obrażenia mu zadajesz, gratuluję.
Taki efektywny cios.
Okej, z tym, że teraz elf.
Tak by ile oni mają mniej więcej życia?
Nie mogę ci powiedzieć.
Ale każdy powiedzmy tak przeciętnie ma po 12 na przykład, 10.
A właśnie, mówiliście, że zawsze, w każdej turze masz dwa ruchy, tak?
Zależy. Zależy od rasy.
I
Nie, masz dwie akcje.
Akcje.
akcja, tak? I jedna akcja to jest atak, tak?
Tak, ale nie możesz zrobić dwóch ataków, no chyba że
I nie mogę zrobić...
Chyba że je ulepszysz, ale nie wszystkie postaci mogą.
twój współczynnik ataki wynosi... Twoje ataki wynoszą 1, więc możesz zrobić jeden atak na turę.
Bardin, obrywasz strzałą.
A mogę zaatakować i uciec?
Ło!
Możesz zrobić odwrót.
Okej, dobrze.
Ale to się wiąże z tym, że możesz wyrwać.
Ale odwrót to akcja podwójna. Tam było.
No właśnie, więc...
Czyli nie będzie mógł atakować.
Długi łuk. Siła broni D10 plus 3. Zobaczymy, jak bardzo oberwałeś. Uuu, Furia Ulryka na szczęście nie ma potwierdzenia drugiego na tym.
O.
Na łuku. Więc tak...
Jak nie ma drugiego potwierdzenia?
Nie ma chyba Furli na łuk na BSS.
Jest...
Jest?
Furie są na wszystkim. To jest tylko taka ładna nazwa.
Okej. Druga niestety nie trafia.
Grać z zasadami to grać z zasadami.
Okej, więc Bardinie, ile masz wytrzymałości i czy masz jakąś zbroję na, już ci mówię, 42 na lewym ramieniu?
Nie ma.
42 to lewe ramię.
On chyba nie ma żadnej zbroi, bo sobie patrzę teraz na jego postać.
Zbroi nie mam.
Okej, a wytrzymałości ile masz?
Z szczurołapem. Ma 4 wytrzymałości.
Więc wchodzą ci 9 obrażeń. Już ci zmieniam.
O!
O.
Zostało ci 3 HP.
Jaki potężny atak.
O, super.
Dobre zaczęcie gry, Hubert.
Kolejny zbir.
<laughs> O, ślima.
Można wrócić do mojej karczmy, jest bezpieczniej.
Oj, chyba będę się...
Możecie, oczywiście. No mów.
Hmm?
Dobra.
No ktoś to mówi, ktoś. Chyba JoKeR czy Hubert. No nie.
Bardin coś rzekł. Ale nie ważne.
No nieważne. Dobra, więc jako że ten ma ułatwienie tutaj 10 przy tobie. Nie trafia. Świetnie. I drugą akcję na parowanie, znaczy na parowanie. Spójrzmy, co ja tutaj mogę. Nie, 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 zwykły atak. Parowanie. Tak, na parowanie sobie zostawię. Drugą akcję używam. Więc sobie zaznaczmy, że on paruje. Jakaś tarcza mi się dodało. Będzie tarcza. Kolejny. Również cię atakuje. Również nie trafia i również będzie parował.
Wojna, walka paralityków, kocham tę Warhammerze.
To jest najpiękniejszy system do tego.
Trzeci atakuje Magnara.
No dawaj, kozaku.
O. Nie trafia, będzie parował.
Mogę się założyć, że mnie trafi.
Spoko, masz dużo żywotności.
Teraz ten przy Snorim atakuje.
Jesteś krasnolud.
Trafia.
O!
Kurwa, wiedziałem!
Wykrakałeś.
Ja paruję, ja chcę parować.
Wydaje mi się, że obrażenia nie będą zbyt wysokie.
Znaczy parowanie musisz zadeklarować na wcześniejszej turze. Tu teraz możesz uniknąć.
Właśnie, a czy, sorry, uniknąć chcę.
A on nie wyciągał w końcu przypadkiem broni?
Ja chcę uniknąć.
Wyciągnął, ale o tarczy nie słyszałem.
No to...
Ale myślę, że to się też liczy.
No Jezus, no jak wyciąga... No co jak
Jaką tam on ma cechę?
No słuchaj, ale to przecież wyciągasz broń, to wyciągasz też tarczę, no to chyba oczywiste.
No, wszystko wyciągasz, jedną broń.
No ja też wszystko wyciągnąłem.
No to jest tak czy jak jedna
Nawet
No to tak,
akcja.
alkohol.
dobrze, więc on miał zdolność parowania, tak?
On... Tak, on ma parowanie z automatu teraz.
Okej.
Czyli rzucasz sobie na WW. To jest...
Czyli D100, ta?
Desto i patrz na WW. No i tak ma pecha.
Nie wyszło.
Nie wyszło, dobra, więc...
A mogę uniknąć? Teraz próbować na unik?
Nie, bo możesz albo parowanie, albo unik.
Możesz albo parować, albo uniknąć.
Okej. Okej.
Ale unik masz mniejszy, więc...
72, to jest korpus, tam na pewno masz jakiś pancerz, jako tarczownik.
No ma.
Panie, tam ma tego sporo.
Ale rzucamy na obrażenia, plus siła.
Pamiętam.
Ma kolczugę i skórzaną kurtę.
On ma w sumie 3 punkty...
8, minus twoja wytrzymałość.
Słuchaj, on ma 7 w sumie punktów razem z wytrzymałością i pancerzem na korpusie.
Więc znowu jedno obrażenie wchodzi, <laughs> mamy tanka. Już się zmieniłem.
Such a tank.
Okej, kolejny elf. Ten elf...
Snorii, robimy sojusz na tych dwóch gnojków, co zostały przy nas.
Dobra, ten elf sobie strzelił w Albrechta.
Dokładnie, trzeba ich wyjebać.
Dzięki.
Bez utrudnienia, rzucimy kogo trafi.
No ale skoro on jest w kontakcie z tymi dwoma, to nie, może trafić, właśnie może trafić swoich.
A może trafić swoich? No właśnie.
Albrecht jest w kontakcie z jednym, ty jesteś z drugim i dlatego mówię, rzucimy bez utrudnienia, a potem zobaczymy kogo trafi, jeżeli trafi.
A.
No tak w ogóle masz zapisane,
Okej.
Nie trafia.
ile bandyci stracili już życia?
Tak.
Okej. Musimy sfokusować jednego przeciwnika.
Magnarze.
Już. Więc ja napierdzielam w tego mocniejszego.
Co się dzieje z tamtym bandytą z prawej? W dolnym rogu.
58. O, wait.
A no właśnie.
A on zwiedza burdel.
Chwila, chwila.
No tam akurat obok stoi.
Z którym bandytą?
57.
Burdel jest naprzeciwko twojej karczmy.
Kurwa mać, 1 punkt.
O, a ten to skąd się tutaj wziął?
Nie, to jest na dole.
No nieważne, jeden za dużo.
No właśnie tak się zacząłem zastanawiać, co on tam robi. Chwila, nie mam żadnych... Nie, nie mam plusów, nic. Kurwa, jeden punkt.
Zabrakło?
Tak, jeden punkt.
Dobra. Czyli parowanie temu panu się już kończy? Znaczy nie, ty atakowałeś tego z dwuręcznym, tak?
Tak, tego z dwuręcznym.
Okej, teraz on. On nie omieszka użyć szaleńczego ataku.
A niech pierdala. Proszę.
Trafia.
Okej, paruję.
Próbuj.
Na spokojnie.
Ty sukwo.
<clears throat> Lecimy dalej. Snorii. Twoja kolej.
Dawaj rób fokus na tego pode mną.
No to <clears throat> ja atakuję bandytę, który jest w kontakcie ze mną.
Mhm.
Czyli rzucam na D100.
Dajesz?
Kurwa, nie trafiam.
Niestety nie trafiasz. Teraz możesz zadeklarować. Parowanie już masz zadeklarowane. Znaczy automatycznie to masz. Więc zobaczmy, co możesz jeszcze zrobić. Spójrzmy. Możesz go odepchnąć na przykład.
Nie ma sensu chyba.
Nie ma sensu, więc nic nie robisz tą drugą akcją, tak?
Tak.
Okej. Ogólnie listę masz na stronie 132-133. Jakbyś chciał sobie przejrzeć. Albrecht.
Mam otwarte.
No to ja w takim wypadku czekaj. Będziemy ostrożni, czy będziemy fokusować? Dobra.
Fokus, mój przyjacielu.
Dobra, to sfokusujemy. To ja chcę użyć jako tej akcji podwójnej chcę wycelować. Mam to w podręczniku. Czyli, że jako jedną akcję ja chcę ten modyfikator 10.
Mhm, w następnej turze to będzie. Nie, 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 czekaj.
A, to będzie
Nie, w tej, dobrze, w tej.
w tej, bo to pierwsza akcja i druga będzie...
W tej, więc plus 10 rzucaj.
Już. D100, nie?
Mhm.
W tej grze wszystko to albo D100, albo D10.
Niestety. Nie, nie, minus 10, 42.
A, no dobra, no to minus 10 załóżmy, nie? No to 42, to trafiam.
Trafiasz. Okej, spróbuję uniknąć. Niestety. Rzuć na wrażenia. To trafiłeś go w 25, czyli prawe ramię.
I teraz rzucam D100, tak?
Nie, D10 plus twoja siła, jeżeli masz broń jednoręczną w łapie.
D10.
Już sprawdzam siłę.
Sobie przestudiuję ten właśnie podręcznik jakoś wieczorem dzisiaj. Naprawdę, bo to wszystko.
Tam jest też
A tak by the way, z innej rurki, kto chce napisać mi rozprawkę na jutro?
Nikt.
Nie.
8 minus jego wytrzymałość, okej. Widzisz, że nieźle go ciachnąłeś. Krew się polała.
Ha.
I teraz jego kolej, on ci chce oddać szaleńczym atakiem.
Cholera.
Trafia.
No super.
Próbujesz unikać?
Próbuję, czekaj, lepiej jest unikać czy parować, bo ja mam pod tarczę. A nie, ja nie mogę parować, tak?
Nie masz tej cechy, bodajże nie deklarowałeś parowania, możesz uniknąć. Spróbować.
Dobra, no to próbuję uniknąć.
Na zręczność rzucaj.
Czyli jeszcze raz, czyli mam D100.
D100 i twoja zręczność lub mniej.
Mam ją dodać czy odjąć?
Nie, po prostu rzucasz kością, patrzysz na to, ile masz zręczności, jeżeli wyrzucisz tyle lub mniej, ile wynosi zręczność, udało ci się. Niestety.
Mhm. No nie.
Okej, ja ci trafiłem w 35. To jest prawe ramię. Patrzymy obrażenia.
Ja mam skórzaną kurtę na rękach.
Okej, ile? Tam ci wchodzi z tym pancerz.
Jeden.
Jeden, dobra. <laughs> Ile masz wytrzymałości?
3.
0 obrażeń. Gratuluję.
Jest! Tak!
Bardin, lecisz.
Co za mistrz.
Fuck yeah. Dobra, zero obrażeń.
Dobra, to <laughs> ja spieprzam do karczmy.
<laughs> Wiedziałem, że tam jest bezpiecznie. Moja karczma prowadzona przeze mnie.
Okej, nie jesteś z nikim w tym, więc możesz na luzie uciec do karczmy. Dobra. Więc wycofujesz się z walki, tak?
Dobra.
Plama na honorze krasnoluda.
Tak.
Plama na...
Czy może chcesz się schować w oknie i strzelać?
W oknie i strzelać.
Okej, więc powiedzmy, gdzie masz okno, Kawaii, pokaż.
Pierwszy krasnolud uciekł. Moje okno jest... Jak się zaznacza? <laughs> Dokładnie tam jest okno. Ponad jest wejście.
Kliknij na tę myszkę w lewym górnym rogu, Select Move i przytrzymaj lewy przycisk myszy.
Dobra.
Tam, gdzie chcesz.
Dokładnie tutaj, w tym miejscu jest okno.
Okej, więc powiem, przesuniemy cię tutaj. To ci zajęło całą turę, żeby wejść do środka.
JoKeR potrafi pokazać.
Dobra.
Uwaga na szczury!
Wszystkie wyłapałem.
O kur... Ja jeszcze szczurołapem jestem.
No to dobrze. Nie ma czego się bać.
Okej, Mormacarze, kogo dziś pomacasz? Będąc...
<laughs> No tak. No to ja macnę. Chciałbym zobaczyć, który przeciwnik ma najmniej życia z tych, co mnie otaczają.
Nie, nie da się. Możesz ocenić ich obrażenia, jeżeli poświęcisz na to turę.
I nie ma da się? Tu, no to nie, tak się nie opłaca. No to atakuję tego przede mną, bo odniósł już rany cięte przeze mnie, więc dźgam go.
Okej. To dźgaj.
Wykonując atak, tak, D100.
Możesz silny oczywiście, będziesz miał ułatwienie 20.
Oczywiście, że biorę silny, no bo czemu nie?
No to dajesz.
Jak mam tyle jeszcze siły, jeszcze się nie zmęczyłem. I wykonuję 73, chyba nie pykło.
53 wyszło na trafienie. Nie udało ci się raczej, co?
Nie udało się, niestety był szybszy.
Okej, niestety. Więc elf łucznik. Znów Walbrechta, bez utrudnień.
Dzięki. A myślałem, czy pójść pod defa.
Sprawdźmy, ile zręczności ma akurat ten panel.
Nie.
Strzelam, że mu się nie uda.
Nie udało mu się.
Ja mam... Ha.
Aha.
Okej, teraz ten, którego przed chwilą chciałeś, on teraz chce ci oddać szaleńczym atakiem. Nie trafia. Kolejny. A, wróć, wróć z ułatwieniem?
Walki paralityków.
Nie, też nie trafił. Dobra.
Nie, co ty. Na czymś takim.
No to lecimy dalej. Kolejny szaleńczy atak. Trafia. W sumie oni już nie parują, to trzeba im zdjąć. Spróbujesz unikać?
On może... On ma uniki albo parowanie? Znaczy uniki.
Kawaii.
Kawaii.
Oj.
Chyba DC dostał.
Lidosują go.
To nie tak. No cóż. Uznam to, że nie paruje, znaczy nie unika.
No oczywiście. Czy on uniknąć nie może, bo nie ma takiego skilla.
Nie, to jest zaawansowane, nie?
No tak, tego nie ma każdy.
Nie, na pół zręczności mógł chyba.
Słucham?
Chyba mógł na pół zręczności unikać.
Nie wiem, szczerze mówiąc, a wydawało mi się zawsze... Też zobaczę, nie, wydawało mi się, że to była zaawansowana,
Dobra, wróciłem.
No.
więc nie mógł na połowie.
No bo gadaliśmy do ciebie, Kawaii.
Aż zobaczę.
A, to sorka.
Mów jak odchodzisz.
Aż zobaczę.
Dobrze, dobrze.
Żeby nie było.
No to co tam było?
Ogólnie oberwałeś szaleńczym atakiem. Zaraz zobaczymy, czy możesz...
Unik to jest zaawansowane.
A ile obrażeń?
A, unik zaawansowany, więc nie możesz unikać.
Więc nie można.
Pancerza nie mam żadnego, ponieważ mnie okradli.
Sprzedał.
22, czyli prawe ramię znów, zobaczymy ile obrażeń.
Ja.
6 plus siła 9.
Uuu.
To dużo, powiem ci szczerze.
Schodzisz.
No właśnie zauważyłem,
Na 0.
Ej,
<laughs> że
Okej.
ej, ej, Metalhead,
jakoś...
Punkt.
Jeszcze nie leżysz, Kałaj.
pamiętaj.
<laughs>
Tylko że teraz zamiast dwóch akcji masz jedną i
Masz jedną.
Aha.
jeżeli zrobisz coś, co wymaga siły, spadasz na ziemię. Ale możesz się wycofać.
No to ja będę zaraz uciekał do Bardina, który mnie obroni swoją żelazną ręką.
Na przykład do karczmy, tak?
Boże.
Nie licz na to.
Happy, mój przyjacielu, musimy wygrać to.
Ej, ej, po walce przypominamy Kawajemu, co mówił o elfach. To są wspaniali.
Mhm.
Jednak myślałem, że jestem tankiem, ale no nie pykło.
Metalhead, pamiętaj, żeby tym razem nie odwalać nagłych śmierci.
I do Krasnala uciekł.
Cichaj, to nie ma Lasara, więc to nie będzie to samo.
Oj tam.
Okej.
Trafienia krytyczne. Tak było.
Dobra, więc to była tura tego pana. Teraz ten, który tłucze się z Magnarem, on szaleńczy atak również.
No proszę.
Nie trafia.
Przyjmę was wszystkich.
Kolejny. Kolejny jest przy Snorim, szaleńczy atak.
I kurwa trafi mnie.
Nie trafia. Co za rzuty.
Jest.
Teraz elf łucznik.
Walki paralityków.
Strzeli w Albrechta.
Wiedziałem.
Trafia. Zobaczymy, czy tego.
Uuu.
Kogo, bo strzelałem bez utrudnień. 1-5 trafia Zbira.
Ha.
6-10 Albrechta. Albrecht.
Cholera.
D10 plus 3. 5. Ile masz wytrzymałości? Chyba jedno obrażenie wchodzi, tak? Jedno.
Mam 3 wytrzymałości i ten jeden.
I zbroję. Znaczy zobaczymy, co trafił. Na prawym ramieniu masz, bo już się trafiali w prawe ramię.
22.
Więc wchodzi ci tylko jedno obrażenie, już się ustawiłem.
No okej.
Magnar.
Auć.
Tłukę tego. Tego mocnego.
Dajesz.
Kurwa.
Ach, było
Teraz
Taki chuj.
blisko.
on!
Tu zostałem na parowaniu.
Teraz on chce ci oddać. Walka paralityków, szaleńczy atak oczywiście. Snorii? Twoja kolej?
Ja oczywiście staję w obronie mojego przyjaciela Albrechta i atakuję bandytę, który stoi przede mną.
Mhm.
On nie stoi przy to. A.
I cwela trafiam.
Zobaczymy, czy uniknie, bo ma unik. Niestety. Dobra, rzuć na obrażenia, D10.
Brawo, ładny atak.
5 plus... czym walczysz? Bronią jednoręczną, tak?
Już ci mówię.
Pięknie wykonany, naprawdę gratuluję.
Poczekaj. No tak, topór jednoręczny.
5 plus twoja siła. Ile masz siły?
Siły i HB 3.
Okej, więc 8 na prawe ramię mu wchodzi. Widzisz, że dość mocno go poharatałeś.
Dobrze tak Cwelowi.
Albrecht.
Dobij tego przede mną.
Atakujemy gnoja. Atakujemy gnoja, dokładnie, JoKeR.
To nie będzie przypadkiem wpierdol okazyjny wstrząs, skoro atakuje kogoś innego?
Czekaj, powiedz jeszcze raz, bo cię nie zrozumiałem.
Co mówiłeś?
Czy to nie będzie wpierdol okazyjny w tym momencie?
Czy w ogóle w Warhammerze gdzieś było określenie, że są wpierdole okazyjne?
Tak mi się wydaje.
Nigdy... Nie, no ja właśnie miałem ostatnio...
Nie u Gacoperze dostawałem wpierdol okazyjny, jak się dawało.
Nie, wiesz co? Wydawało mi się cały czas, że właśnie to był Home Rule, bo ja patrzyłem ostatnio po podręczniku podczas moich sesji, za chuja nie mogłem znaleźć żadnych.
Ale moment. Ty, bo atak to jest jedna akcja, co nie?
Wiesz co? Mhm.
Mhm.
Ja mam dwie akcje. To zaatakowałem jedną akcją
A czy masz dwa ataki?
i drugą akcję mogę wykorzystać na wyciągnięcie kuszy?
A może, bo upuszczenie jest darmowe i dobycie kuszy...
Będziesz musiał upuścić broń, darmowa akcja. Wyciągnąć kuszę za 1.
A schowanie broni i wyciągnięcie kuszy są dwie akcje?
A to nie, dobra, to nie. To nie, to nie.
Sekunda.
Tak, bo schowanie dobycie to jest jedna akcja,
Aha.
Okej.
upuszczenie darmowe.
Dobra, dobra, okej.
Rozumiem. Ale możemy to ukraść, nie?
Właśnie wstrząs. Dziś na bloga napiszę top 5 postaci, jakie grają mi na sesji.
Okej.
Pierwszy będzie twój JoKeR oczywiście.
A można zrobić tak, że jak on upuści broń, to zabrać i uciec?
<laughs> Oczywiście.
<laughs> No to idealnie.
Dobra.
Dobra, jestem.
Więc upuszczasz tę broń i wyciągasz kuszę?
Nie.
Okej. Więc tak. Albrechcie. Co robisz?
Atak!
A tak, rzucaj D100. Nawet z ułatwieniem mi wchodzi. Została ci druga akcja.
Atak! Mam dwa ataki.
Masz? No to dajesz. Czekaj.
No.
Dobrze mu poradziłem.
Ja.
Czekaj, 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 czekaj. Dajmy mu tutaj powtórzyć, bo za te dwie akcje mogłeś też wykonać szaleńczy atak z ułatwieniem, co nie?
No ale
A, ale wtedy mia...
Nie rób szaleńczego, bo nie będziesz mógł
wtedy nie będziesz mógł parować.
Wtedy nie będziesz mógł parować, ale masz ułatwienie 20.
parować.
Jako że Snorii też się z nim bije, to będzie już 30.
Kurde, ja chcę wiedzieć, czy on ma tyle HP, że jakbym wykonał szaleńczy atak, to bym go zabił. Bo jeśli...
Niestety nie wiesz.
To zależy od tego, ile wyrzucisz obrażeń.
Pewnie byś go zabił, bo ja mu zadałem 8 obrażeń plus to...
Zależy też od twoich obrażeń, jakie zadasz.
Ja mu zadałem 8 plus to, że było widać, że bardzo mocno oberwał.
Plus jeszcze ja mu zadałem, dobra, no to jak teraz się dowiedziałem, to zrobimy ten szaleńczy atak. Mam 9, mam prawie, mam 10 HP, to można zaraz...
Okej, to weźmy ten pierwszy rzut. 74. Czy wchodzi ci na 44 ten atak, czy nie?
No, chyba, nie wiem, a skąd mam wiedzieć?
Okej, wykorzystaj punkt szczęścia w takim wypadku. Odpisz sobie 1 PS tam z karty postaci w zakładce.
No dobra. Okej.
I przeżyć.
No i no ten punkt... A co ja... No... Czekaj.
On ci pozwala przerzucić kość. Rzuć do 100.
Aha, mam rzucić jeszcze raz do 100, okej.
Tak, na to trafienie. Trafia.
Weszło, na pewno weszło.
Obrażenia. Teraz obrażenia.
No.
D10.
To jest 10 plus twoja siła.
Plus siła.
Uuu, przerzut
Uuu.
Furia Ulryka, dobra.
tego. Potwierdź trafienie.
Teraz, jeżeli dziesiątka wypadła, rzuć jeszcze raz na trafienie.
Okej.
Czyli nie, czyli D100.
Weź tego z prawej, weź tego z prawej.
Ej, D100?
Tak, teraz D100.
Tak, D100.
Czyli on ma...
Niestety nie trafiasz za drugim razem.
Nie, on ma cały czas te same...
Ale to już będzie krytyk. Trafiłeś na 43.
I weź tego z prawej. Tego z prawej zabijesz na hita.
Nie, nie możesz. 43 to jest prawe ramię. Tabela trafień krytycznych. Ręka. Ile mu przebija tych hapeków? 13, on ma tutaj ok. Dobra, więc twój cios odrąbał rękę przeciwnika, który przez chwilę patrzy ze zdziwieniem na tryskający krwią kikut, a potem martwy osuwa się na ziemię.
Stary.
Yes!
Dobra, wiesz co to po sesji w sumie.
Brawo, Albrecht.
Więc ten pan nie żyje.
W końcu jednego załatwiliśmy.
GG easy! No team!
Nie. Wszystko ze Snorii muszę robić.
Teraz ten krzyczy: ty chuju, zabiłeś Olafa! I szaleńczy atak na ciebie. Nie trafia.
Yes!
Bardin.
K.
Dobra, to ja znowu dalej procą strzelam. I teraz pytanie, doleci do tego, do elfa jakiegoś?
Do elfa. 9 metrów na drodze będziesz miał bandziora bodajże jednego.
Właśnie, tak się zastanawiałem, czy trafia przeciwników po drodze.
Możesz wybrać albo utrudnienie 20 zostajesz,
Do... No. Albo...
albo 0 utrudnień, ale wtedy losujemy, kogo trafi.
Zero utrudnień.
Okej, to rzucaj. D100. Niestety. Masz drugą akcję.
Nie.
Jeszcze. Możesz na przykład kucnąć, żeby w ogóle cię nie było widać, nie?
No dobra, to kucam.
Okej, no to sobie kucasz, oznaczymy ci jakieś, że jesteś tutaj schowany. Jakiś murek powiedzmy. Będzie coś takiego?